Panie trenerze, zaczniemy od meczu w Gorzowie. Punkt bardziej pan szanuje, czy bardziej pan żałuje tych dwóch straconych?
Oczywiście to drugie. Żałuję tych dwóch straconych, bo co prawda wyjazd wyjazdem i zawsze jest to ciężki mecz, jak nie gra się u siebie w domu, aczkolwiek skuteczność, którą mieliśmy w tym meczu, naprawdę była zatrważająca i strata tych dwóch punktów na pewno boli. Ciężko powiedzieć, czym to jest spowodowane, że tak niska skuteczność. Mamy dobre pozycje i nie możemy ich tak naprawdę przełożyć na bramki. W drugiej połowie jest trochę lepiej, jest gonitwa, odrabiamy 6 bramek straty, doprowadzamy do karnych. Z przebiegu gry jeden punkt oczywiście szanujemy, aczkolwiek nie jestem z tego do końca zadowolony.
Teraz mecz z Białą Podlaską, można powiedzieć do trzech razy sztuka, bo przegraliśmy na początku tamtego roku w Pucharze Polski, później był ten też taki nieszczęsny mecz, powiedzmy, wyjazdowy w lidze. I jak będzie teraz, panie trenerze?
Jak będzie teraz, zobaczymy w niedzielę o 15, ale na pewno ciężki zespół, jakiś nasz plus, że gramy u siebie przed własną publicznością. Zespół, który ostatni mecz również przegrał po karnych i zremisował z liderem naszych rozgrywek Legionowem. Mają kilku, kilku fajnych zawodników, którzy ciągną to wszystko, mocna obrona i generalnie my musimy sobie sami coś udowodnić i pokazać, że jest to nasz dom, że gramy u siebie i że chcemy się jak najszybciej zrehabilitować po tym Gorzowie i przede wszystkim poprawić styl swojej gry.
Zapytam się o analizę rywala, bo tak jak mówiłem, były dwa mecze z nimi w tamtym roku. Czy to w jakiś sposób ułatwia panu pracę?
Na pewno, chociaż im więcej gra się z przeciwnikami, nie powiem tymi samymi, ale w rodzimej jakby lidze, to tych zawodników zna się coraz lepiej, tak? To przychodzi też z czasem, to przychodzi też z wiekiem, ale to przychodzi też z każdym kolejnym spotkaniem. My rozegraliśmy z nimi do tej pory, tak jak wspomniałeś, te mecze, więc już też jesteśmy mądrzejsi o jakieś tam doświadczenie jednego, drugiego czy trzeciego zawodnika i to jest istotne. Każdy gdzieś tam na pewno z zawodników rozmawia o tym, że to jest zagrożenie, ten może to zrobić i to jest tak zwana dalsza nauka, tak? Ale to wszystko trzeba przełożyć na parkiet.